Siemaneczko widzowie, ja jestem Grymaniak, a w tym materiale chciałbym wam nieco opowiedzieć w skrócie o łowieniu ryb w nadchodzącym DLC, które już pojawi się 4 listopada. W farmingu pojawi się zupełnie nowa możliwość – hodowla ryb. Na pewno już o tym słyszeliście. Zaczynamy od budowy stawów na swojej farmie. Im więcej ich postawisz, tym większą produkcję ryb możesz osiągnąć. Ryby trzeba regularnie karmić i o tym zawsze trzeba pamiętać, tak samo z krowami, innymi naszymi zwierzątkami na farmie. Potrzebne będą pszenica, soja, kukurydza oraz minerały. I to są już, moi drodzy, oficjalne informacje, czym będziemy musieli karmić ryby. Odpowiednia dieta pozwoli im zdrowo rosnąć, ale to nie wszystko. Gdy ryby osiągną odpowiedni rozmiar, możesz je przetransportować do większych stawów hodowlanych, które w menu budowy będziesz mógł wybrać i powiększyć je z 2 na przykład na 4 lub 6 zbiorników, tak jak widzicie to na filmiku. To właśnie tam kontynuować będą ryby swój rozwój w jeszcze lepszych warunkach. Na końcu całego procesu ryby pakujemy w skrzynię i dostarczamy do punktów sprzedaży na mapie. Im lepiej zorganizujecie produkcję, tym większe będą twoje zyski. Nawet ciekawie wygląda ten transport tą barką, ale powiem wam, że ja osobiście nie jestem zwolennikiem pływania motorówkami lub tego typu pojazdami wodnymi, bo z tego co widzę na tym gameplayu, to ta barka porusza się tak troszeczkę mozolnie i troszeczkę wolniej, ale jeśli będziemy mieli już możliwość pływania po okolicznych zbiornikach, to myślę, że moderzy niedługo na pewno wysilą się i pokażą nam jakieś motorówki raptem z GTA Vice City. W DLC czekają też inne nowe możliwości, dynamiczne pastwiska, nowe zwierzęta i możliwość rozmnażania. To wszystko sprawi, że twoja farma może stać się bardziej naturalna, zróżnicowana i pełna życia. Produkcja ryb na pełną skalę już od 4 listopada 2025 roku. Także nie przegap kolejnych materiałów. Łapka w górę, subskrypcja kanału. Mówił do Was Grymaniak. Trzymajcie się cieplutko, cześć.